For fun na ekranie.
Witam Was bardzo gorąco z czerwonego dywanu na premierze filmu Na bank się uda. Ja nazywam się Dawid Muszyński, a dzisiaj będziemy rozmawiać z aktorami, którzy wystąpili w tej nowej polskiej komedii. Jesteście ciekawi, co powiedzą? No to ruszamy.
Od początku. Jak to się zaczęło?
Zaczęło się od pokera.
Sam nie byłem święty. Uwierz mi, tańczę na krawędzi nadal. Ręce w górze trzymam, gdy ty robisz napad.
Kim jest ta postać? Jest to młody policjant, który w naszym filmie trafia w przerażające okoliczności, w których musi sobie jakoś poradzić. Okazuje się, że wbrew pozorom nie są to jakieś takie szachermacher losu, tylko są to świadome, przemyślane działania osób trzecich. Jest to bulwersujące, mój bohater przeżywa spazmy.
Chcesz powiedzieć, że prześladujesz trzech Bogu ducha winnych emerytów, jak widzimy na tym plakacie?
Po części ich prześladuje, później może coś się zmieni. We'll see.
Edek, pokerzysta, no i człowiek kombinujący w życiu na wszystkie sposoby. Nazywam się Eryk. I co tu ukrywać, lubię pokera. Ale poker to długi, a emerytura to bida z nędzą. I nigdy nie kradłem w białych rękawiczkach jak ci. Sami wiecie kto. Co z kumplami napadliśmy na bank. A co? Na pochybel
Poprosiłem reżysera, żeby mi opowiedział akcję. Opowiedział mi, takie informacje wystarczają. Jestem po prostu leniwy, a do tego, co robię, to znajomość całego scenariusza nigdy nie była mi potrzebna. I też dopiero pod koniec zdjęć do tego filmu ja się zorientowałem, że postać, którą gram, jest jedną z trzech pierwszoplanowych. Ponieważ ja byłem przekonany, że młodzież gra te pierwszoplanowe role.
No to jest film o trzech staruchach, którzy napadli na bank. Więc ja gram jednego z tych staruchów.
Paulino, oprócz tego, że grasz w tym filmie hakerkę, nie wiem nic.
Mogę powiedzieć, że gram wnuczkę Mariana Dziędziela i że to spotkanie było wspaniałe, że scenariusz bardzo mi się podobał filmu i fragmenty, które
Czyli czytałaś scenariusz, bo panowie powiedzieli, że oni to na żywioł, coś reżyser im opowiedział, ale generalnie tak poszli, zagrali, było fajnie.
No właśnie, widzę właśnie, że pan rozmawiał z naszymi trzema muszkieterami, tak, to prawda, ale ja czytałam scenariusz <laughs> wielokrotnie. Moim zdaniem jest to film wart obejrzenia, naprawdę. Ja miałam ogromną frajdę grając, realizując go, także zapraszam serdecznie.
Zajawiając tutaj naszym widzom, czy to jest bardziej heist movie, czy to jest bardziej komedia?
Co znaczy heist movie?
To znaczy film przewrotny, gdzie coś nam się wydaje, a na końcu dostajemy taką zwrotkę o 180 stopni.
To ja bym połączył te dwie formy. Połączyłbym te dwie formy heist movie z komedią. W ogóle mega słowo, wow! Jest to taki miks, bym powiedział, że to jest takie, wiesz, skakanie z tych dwóch światów, z tych dwóch form w celu stworzenia czegoś jednego takiego, co będzie, wiesz, gimnastyczne, plastyczne i przyjemne dla widza. Bo sama komedia, no to wydaje mi się, że jest to dość... Dla nas była to za prosta forma, w związku z tym chcieliśmy wprowadzić jeszcze większy fun.
Wszyscy muszą uwierzyć, że to jest prawdziwy napad. Myślę, że raczej to jest przewrotny film, tak, ponieważ niesie ze sobą pewne przesłanie, jakie nie mogę powiedzieć, ale ma swoją głębię. Na pewno też mnie bardzo ten scenariusz podnosi na duchu, w sensie myślę, że daje pewną nadzieję, oddech, ale właśnie też niesie ze sobą myśl. Jaką, no to właśnie Państwo się dowiedzą, może też każdy wyciągnie coś innego oglądając.
Halo, dzień dobry, panie ministrze. Jak tam urlopik? Przestało padać? Napad?
Ja ten projekt dostałem dosyć dawno i naprawdę mnie ubawił i zainteresował. I zdecydowałem się. Taka komedia kryminalna, która mnie po prostu jakoś tam na swój sposób urzekła. Poza tym bardzo lubię tego reżysera i postanowiłem tym zagrać. No.
Najprzyjemniejsza scena do zagrania w tym filmie?
Wszystkie są przyjemne. W filmie są takie sceny, które są mniej przyjemne i bardziej przyjemne, w związku z tym one są wszystkie przyjemne.
To, co przemyślałaś do swojej postaci. Czego nie było w scenariuszu, to powiedziałaś, o, to by było fajne, dodajmy, będzie bardziej krwiście. Że ludzie ją wtedy bardziej kupią.
Obgryzanie paznokci.
Często tak? Siedzisz sama i obgryzasz, postanowiłaś akurat to przemycić do tej postaci.
Tak, że jest to taki tik nerwowy właśnie, że ona jest takim nerwusem, taką osobą, która po prostu szybko myśli, szybko mówi, bardzo czegoś chce, no i właśnie te emocje właśnie się w tym u niej skupiają, że ona sobie podgryza te paznokcie, nawet robiąc bardzo, bardzo ważne rzeczy w tym filmie.
Zaczęło się od pokera.
Sam nie byłem święty, uwierz mi, tańczę na krawędzi nadal, ręce w górze trzymam, gdy ty robisz napad.
Powiesz mi, co się tutaj stało?
Wszyscy muszą uwierzyć, że to jest prawdziwy napad.
Oczekuj zemsty.
Wspomniałaś o waszych trzech muszkieterach starszych. Nauczyłaś się coś od nich, podpatrując ich, coś z ich warsztatu?
Ojejku, tak, nauczyłam się przede wszystkim tego, że trzeba korzystać z tego, co jest. Przede wszystkim trzeba być rozluźnionym i dbać o to, żeby czuć się dobrze, ale też kombinować jak najbardziej, żeby jak najwięcej znaczenia dać w scenie, przemycić do budowania postaci, do budowania relacji.
Scenariusz wydawał mi się nie najgorszy, a jeszcze do tego kompania pozostałych dziadów, czyli <laughs> Leszka tam właśnie macha do mnie i Mariana była rokująca, no więc zgodziłem się.
Czyli zaraz będzie, że zagrał pan praktycznie z przymusu albo dlatego, żeby spotkać się z kolegami.
Tak, bo spotkanie jest najważniejsze. To znaczy ja gram, ale nie tylko, ja nawet w teatrze gram tylko, bo są ciekawe spotkania, wie pan? Spotykam ciekawych ludzi, reżyserów, kolegów ciekawych w filmie. Tak, ja gram dla spotkań.
Do kin zapraszam wszystkich na obejrzenie filmu pod tytułem Czego nie mogę przełknąć, no ale trudno, na bank się uda. Ponieważ tytuł początkowo był inny i bardziej go lubiałem.
For Fun na ekranie.